Czy to już koniec wakacji? Wiem, wiem, to wcale nie jest zabawne, ale nowy rok szkolny oznacza zupełnie nowy początek, prawda? To może być wasz rok. Prawdopodobnie jesteście przerażeni, zwłaszcza jeśli zaczynacie naukę w szkole średniej. Żeby pierwszy dzień nie był tak straszny, jak się wydaje, warto przygotować się do niego wcześniej. Przede wszystkim odpocznijcie i nie zarywajcie nocy. Mam nadzieję, że staraliście się wrócić do szkolnej rutyny wstawania rano i chodzenia spać o przyzwoitej porze. A to wszystko po to, żeby wasz organizm nie doznał szoku. Chyba nikt nie lubi wcześnie wstawać, ale gdy wrócicie odpowiednio wcześniej do szkolnego rytmu, nie będziecie mieć problemów ze wstawaniem z łóżka 1 września. Jeśli macie problemy ze snem i nie możecie przestać myśleć o tym, co przyniesie poranek, pamiętajcie, że wszyscy inni są tak samo zdenerwowani lub podekscytowani jak wy. Może myślicie, że tylko wy się stresujecie, ale uwierzcie, że wszyscy myślą podobnie. Jaka będzie nowa klasa? Czy nauczyciele okażą się surowi? Gdzie usiądę podczas obiadu? Czy poznam nowych przyjaciół? To normalne. Spróbujcie się zrelaksować i pamiętajcie, że nie jesteście sami. Skoro mówimy o wstawaniu, zróbcie to odpowiednio wcześnie. Jeśli będziecie mieć czas na wszelkie poranne czynności, dzień zacznie się mniej stresująco. Pośpiech wprowadza nerwową atmosferę i może sprawić, że zapomnicie o czymś ważnym. Poświęćcie czas na prysznic i przygotujcie się we własnym tempie. To doda wam pewności siebie. Potem zjedzcie śniadanie. Może dzień wcześniej zaplanujcie, co zjecie rano i jeśli to możliwe, przygotujcie to wieczorem poprzedniego dnia. Wasz mózg potrzebuje energii. Spokojnie i bez pośpiechu zjedzcie śniadanie i przygotujcie się mentalnie. Jeśli planujecie wziąć ze sobą lunch, również zapakujcie go poprzedniego wieczoru, żeby nie martwić się tym rano. Odżywiajcie się zdrowo przez cały dzień. Pełnowartościowe jedzenie przed i w trakcie szkolnego dnia naprawdę wpływa na wasze samopoczucie. Gdy zjecie dobrze zbilansowany posiłek, nie będziecie ospali i z łatwością skupicie się na lekcjach. Nie zapominajcie o obiedzie, ponieważ to on dostarcza energii na resztę dnia. Danie powinno być zdrowe i dawać poczucie sytości, szczególnie jeśli zamierzacie uczestniczyć w zajęciach pozalekcyjnych i uprawiać sport lub grać z kolegami. Ach, to były czasy. Dobrym pomysłem na dzień przed rozpoczęciem szkoły jest lekki trening. Rozładujecie napięcie i będzie wam się lepiej spało. Zjedzcie dobry obiad, ale nie przesadzajcie. Unikajcie napojów gazowanych i tych z kofeiną, żeby uniknąć problemów z zasypianiem. Ponadto już wieczorem wybierzcie ubrania i wyjmijcie je z szafy. Pomyślcie o idealnym stroju do szkoły. Jaki jest wasz styl i co sprawia, że czujecie się najbardziej zrelaksowani i autentyczni. Pierwszego dnia powinniście być pewni siebie, ponieważ to uczucie zostanie z wami przez resztę roku szkolnego. Jeśli czujecie się dobrze w swojej skórze, stres związany z powrotem do szkoły powinien zniknąć, a wy poczujecie, że panujecie nad sytuacją. Mam nadzieję, że kupowanie ubrań do szkoły już za wami. Porada numer 1 brzmi: jeśli możecie, idźcie do fryzjera jeszcze przed pierwszym dniem szkoły. Nowa fryzura sprawi, że poczujecie się wyjątkowo podczas rozpoczęcia roku szkolnego. W ten sposób sprowokujecie znajomych do rozpoczęcia rozmowy i prawdopodobnie dostaniecie mnóstwo komplementów.
Poświęćcie dużą część dnia na przygotowanie się. Czy dostaliście listę podręczników? Jeśli tak, czy kupiliście już wszystko, czego potrzebujecie? Przyporządkujcie zeszyty i teczki do każdego przedmiotu. Macie już plan lekcji? Dokładnie, przejrzyjcie go już przed pierwszym dniem szkoły. Przygotujcie odpowiednią liczbę długopisów, zakreślaczy, ołówków i piórnik do ich przechowywania. To może nie brzmi jak dobra zabawa, ale jeśli będziecie świetnie zorganizowani i poznacie plan lekcji, unikniecie stresu i będziecie gotowi na pierwszy dzień szkoły. A rano wszystko pójdzie gładko. Wystarczy, że weźmiecie w rękę plecak i możecie wychodzić. Porada numer 2 dotyczy kolejnych rzeczy, które warto wrzucić do plecaka, a mowa o gumach i miętówkach. Chyba chcecie czuć się świeżo rano lub po obiedzie podczas rozmowy ze To także świetny sposób na rozpoczęcie rozmowy z nowymi kolegami. Po prostu poczęstujcie ich miętówką lub gumą do żucia. To może wydawać się oczywiste, ale nie każdy o tym myśli. Przygotujcie się na rozmowę o swoich wakacjach. Może byliście na wycieczce albo macie w zanadrzu jakąś ciekawą historię. Pomyślcie o tym na kilka dni przed powrotem do szkoły. Na pewno wszyscy będą pytać o wasze wakacje, zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. Bądźcie na to przygotowani. Dodatkowo pytanie, jak minęły wakacje, to świetny sposób na rozkręcenie rozmowy. Jeśli to możliwe, przed 1 września warto pójść do szkoły i przejść się po niej. Postarajcie się zrobić to jak najbliżej pierwszego dnia szkoły. Możecie nawet znaleźć swoją szafkę, jeśli znacie jej numer. Poćwiczcie jej odnajdywanie. Znajdźcie wszystkie klasy i pomyślcie o najlepszej drodze prowadzącej do nich od waszej szafki. Wszystko może wyglądać trochę inaczej, gdy korytarze są pełne innych uczniów, ale nie panikujcie. Ich dzień lub 2 dni wcześniej i ustalcie kwestię wspólnego chodzenia do szkoły. Będziecie znacznie bardziej zrelaksowani, widząc przyjazne znajome twarze podczas wchodzenia do szkoły. Jeśli to rodzice was podwożą, umówcie się na spotkanie ze znajomymi o określonej godzinie przed szkolnym budynkiem. Wsparcie znajomych jest nieocenione i działa cuda. W końcu przechodzicie przez to razem. Dodatkowo, jeśli to możliwe, umówcie się z przyjaciółmi na wspólne zjedzenie obiadu w stołówce. W ten sposób możecie uniknąć niezręcznych sytuacji i niepokoju związanego z rozglądaniem się i szukaniem wolnego miejsca. Z przyjaciółmi wszystko jest lepsze. To może być wyjątkowo nudne, ale wypełnijcie wszelkie dokumenty wymagane pierwszego dnia szkoły już poprzedniego wieczoru. Być może dostaliście od dyrekcji formularze medyczne, zgody, zwolnienia lub inne podobne dokumenty. Wypełnijcie je dzień wcześniej i włóżcie do plecaka, żeby ich nie zgubić. Papierkowa robota to ostatnia rzecz, którą chcecie się przejmować pierwszego dnia o poranku.
I oczywiście nie zapomnijcie ustawić wieczorem alarmu. Niezależnie od tego, czy korzystacie w tym celu z telefonu, czy macie budzik stojący na nocnej szafce, upewnijcie się, że alarm jest ustawiony na właściwą godzinę. Łatwo o tym zapomnieć, mając na głowie inne sprawy, ale nie chcecie się spóźnić już pierwszego dnia, prawda? Przede wszystkim wieczorem przed pierwszym dniem szkoły spróbujcie się zrelaksować. Obejrzyjcie ulubiony zabawny program telewizyjny lub film. Poczytajcie dobrą książkę. Weźcie głęboki oddech. Kluczem do udanego roku szkolnego jest dobra organizacja, zdrowie, wypoczynek i pewność siebie. Uczcie się pilnie i traktujcie wyniki w nauce jako priorytet, ale nie zapominajcie o dobrej zabawie. To powinny być najlepsze lata waszego życia, prawda? Powodzenia i udanego roku szkolnego! Czy macie inne wskazówki dotyczące powrotu do szkoły, które pominąłem? Co sądzicie o nadchodzącym roku szkolnym? Opowiedzcie o swoich oczekiwaniach w komentarzach poniżej. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten filmik znajomym. Hej, jeszcze nie biegnijcie szukać ciuchów na rozpoczęcie roku szkolnego. Mamy setki świetnych filmików, które mogą wam się spodobać. Musicie tylko wybrać jeden z proponowanych, kliknąć i obejrzeć. Pozostańcie po jasnej stronie życia.